Natalia. Natalia chciałaby kiedyś otworzyć własną cukiernię. Wie, że je się oczami, dlatego już teraz pilnuje, by wszystko nie tylko dobrze smakowało, ale i pysznie wyglądało. Jurek będzie kiedyś szefem kuchni dużej, modnej restauracji w Warszawie. I któregoś dnia zaserwuje tak pyszną polędwiczkę w sosie kurkowym, że klient padnie przed nim na kolana. A Maciek kupi kiedyś mały pałacyk na Mazurach i zrobi z niego tak kultowy pensjonat, że celebryci będą go błagać. Błagać o to, aby wpuścił ich choćby na dziesięć minut, żeby mogli wrzucić selfie na Insta. Masz marzenia? Przyjdź do Gastronomika, a nauczymy cię zawodu, który pomoże ci je zrealizować.